Yo, tutaj ja, Adrian, no czyli Polish Minecraft. No i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku Papierowy Minecraft. Dzisiaj pokażę Wam Master Verteza. Tak oto wygląda. Ma te swoje słuchawki, nie? Uśmiech i zrobiłem właśnie tak, że on sobie macha. Koszulkę, jest tu UV, tego widzicie. Adrian super, super skleja. No i tak ogółem wygląda. Jeszcze tak to wygląda. No, a więc to już tak raczej wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, nie żałujcie. Hej!